Cześć, siemano wam ludzie, z tej strony Łozo, zagramy w Piraci z Karaibów na krańcu świata. Okej, wczytajmy grę. Jak widzicie, jesteśmy teraz, będziemy rozpoczynać tę misję następną w Singapurze. Dobra. Oglądajcie sobie filmik.
So, whoever possesses the heart of Davy Jones commands Davy Jones.
And with that, the Flying Dutchman.
You have changed the course of history, Mr. Norrington.
Jack Sparrow. If it were possible to help him, I would.
Were you so concerned when you sent him to the depths?
What?
I had to. To save us all. I would do anything to bring him back.
Aye, lass. But you won't be doing it without some help now. All you need is a guide, which you now possess. And a map.
Where does one find a map to Davy Jones' locker?
Singapore.
You are here to meet Sao Feng?
If the good pirate lord be not otherwise engaged.
He will see you. At the bathhouse, but be very, very careful going there. This is, after all, Singapore.
Ej. Więc jesteśmy w Singapurze. <laughs> Dobra. Spytajmy się tego gościa, o co chodzi.
Captain, what are you doing here?
Szukałem cię, ty
Please, don't kill me.
pierwszy walniemy sobie, tak.
Here, take your money.
Dobra.
I'm only a cook, Captain.
Mhm.
The port grows busy, and busy is not always good.
Ty. Porozwalamy te parę skrzynek i będzie gites. Dobra. Popytajmy się paru tych, nie wiem, piratów czy kogoś.
It is good. I don't think I... I should kill you where you stand. There you go, Captain.
O, co tu, może jakąś misję poboczną wykonamy albo coś.
Just tip.
Myślę, że tam ta misja będzie, nie wiem, łatwa albo i nie.
Captain Barbossa, what are you...
Nie wiem, Singapur, to jak każdy na pewno wie, kto oglądał, że to miasto piratów i tam te, wiecie, te duperele takie. Myślę, że już prawie się zbliżamy do końca serii. Zostały jakieś może 3-2 odcinki max.
I see.
<laughs> Czy on był z liścia tam przed chwilą? O, nie idzie go rozwalić, szkoda. Po prostu mnie wpuść.
What have you been?
Dobra, oglądajcie sobie filmik.
I do not trust a gathering of pirate lords. I much prefer Jack Sparrow dead. Why ever would I help bring him back?
But so vain. Surely there's some accommodation. Pirate to pirate, we might reach.
And you must think me so easily swayed.
Dobra. Więc musimy się napierdalać kapitanem Barbossą. <laughs> Rozwalimy wszystkich piratów, kurwa. Gdzie klękać na kolana przed swym panem? Napierdalać. A lać, lać. To tak już mówiłem, że na jakieś 3-2 odcinki może skończymy tą serię. Skończę tą serię. I może zacznę nową. Jaką... Wczujcie się w te klimaty. Dobra. Dalej jeszcze ja pierdolę mit, nie? Czy ta blokada tego Barbossy też nie działa? I z granata prosto. Co jeszcze się... Gdzie klęka? No. I chyba teraz po drabinie?
I stand no chance.
No co mi się tak... Ta po drabinie do góry. Hyc, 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 hyc. I co mamy tu robić? Aha. Mamy się napierdalać, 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 nalać, lać.
Now you
Ja tną mnie tutaj. Jak widzicie, ostro. I to bardzo ostro. Ty, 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 dalej, no come on, come on. Będę ich próbował wywalić poza barierkę, ale wątpię, czy to mi się uda. Bo jak wiecie, gra trochę troluje.
Dobra, teraz.
Why not just give up?
Aha, znowu na dół. Może ja pierdolę. Może trafię w drabinę. <clears throat> Dobra, więc musimy teraz się napierdzielać tutaj z następnymi jakimiś frajerami. Tego załatwimy. Jeszcze temu z granata tam nie trafiłem, o tym to z granata jeszcze oczywiście stoi. To jest Terminator, kurwa, normalnie nie. I tam w górę. Gień! Dobra, zginął. I co teraz znowu po drabinie do góry?
Good to see that in touch.
No bez sensu to jest takie latanie na dół z góry, na dół z góry, na dół z góry. To może windę byśmy założyli.
But I can guarantee that it will do no good.
Widzieliście to? Gościu spadł sobie normalnie z drabiny i
I'm looking forward to the screaming.
takie, że wchodzi na drabinę i ała, dostałem z miecza.
Once I
Myślę, że zlecieć z tego. No i tak w ogóle. Teraz nie mogę trafić w drabinę. Dobra, trafiłem. No i widzicie ten znacznik, który mi pokazuje, że mam na przykład akcję, jak nie wykonywał czasem, tak mi nie chciał się załączyć, nie chciał mi się załączyć i wykonaliśmy misję. <laughs> Żartuję. To jakaś może połowa, nie. Co tu teraz?
I thought wenches were more skilled.
Holy shit.
You will soon regret that you ever came to Singapore.
Husky ninja? Kurwa nie! Nie zabijesz mnie! Nie zabijesz mnie! Chcę... Nie no! Chciałem właśnie to zrobić, żeby coś to tam na dole. O fuck. Nie! No. I przegrałem fajnie. Bardzo fajnie przegrałem. No zaraz dead. No jeszcze tak z 2 razy 3, 5 i zaraz deadnę. Z tego, z tej, no, z kolanka, no. Jebana ninja! Gin! Nie ma gin! Teraz mi się uda. Kurwa, moja wątroba! Trafiłem ją we wątrobę. <laughs> Zrobię jej USG. <laughs> No widzę, że jej HP spada. O. Mamy jakieś przejście filmowe. I napierdalamy się. Co teraz dwa będę się napierdzielał? No chyba nie. Na razie widzę, że z dwoma, nie. Znowu. Tylko teraz tamta była w czerwonym stroju, a ta jest, widzicie, w jakimś żółtym. No kur... Fajnie. Pięknie. Jeszcze strzał i po mnie. Już był. Dobra, jeszcze jeden strzał i po mnie. Kurwa. Nie zabijecie mnie. <laughs> Dobra, mi się uda. Uda mi się. Uda mi się. I prosto w wątrobę. Uda mi się ją pokonać. Nie.
You make it annoy the other animals when you fight.
O shit! Zobaczymy, jak mi daleko gracz cofnie. Jak cofnie na początek, to zrobię przerwę i wrócimy do tego samego momentu. Tak. Dobra, ja robię przerwę i wracam do tamtego momentu.
You will soon regret that you.
Okej. Jesteśmy w tym samym momencie, co byłem przed chwilą. <laughs> Jak widzicie, mam dużo HP. Jeszcze mam dwa kurczaki, czyli dwa życia do uzupełnienia, czyli mogę je doładować. <laughs> Teraz myślę, że dednie ona, a nie ja. Więc będzie pozytywnie. Oby tylko tak było. Ci tu przede mną napierdalają się cały czas i jak widzicie, nikt z nich nie dostaje ani obrażeń. Tylko cały czas na normalnie jak Gwiezdne Wojny, kurwa. Tam ci gdzieś tam w jakiejś dziurze się pizgają, jak widzicie. Ta. Wygrałem. Jestem najlepszy. <laughs> Dobra, co teraz dwie? Nie, znowu to. Ja, skabari. Ja. Kurwa, nie. Zaraz dedniesz. Dedniesz, kurwa. Nie ma lipy. Pokonam cię. <laughs> Dwa wątrobę? Yeah! Wątroba. Tak w ogóle mówię wątroba, a nie wiem, z której strony jest. <laughs>
Wait, hold on, South You have the chops that Davy Jones' locker that we need, and the ship to sail.
Ja pierdolę, dobra. To już jest koniec tej pięknej bitwy, ale my żeśmy przestali się napierdzielać.
We can offer you something in return.
Jak widzicie, tam ci cały czas.
Such revenge on a living Jack Sparrow.
Seems you have new guests to attend to, Seraphine.
Wygląda na to, że mamy nowych gości. <laughs> Dobra. No Barbossa leci na pomoc. Elizabeth. Normalnie asasyn. I napierdzielamy się. <laughs> Ja. Ja. Shit. Jak ja nie lubię walczyć z żołnierzami tymi. W ogóle ci niebiescy są mniejsi, ale to jest trochę dziwne, bo niektórzy są mniejsi, niektórzy więksi. Niektórzy tacy, wiecie. Fuck, nie trafiłem. O, na przykład ci są teraz równi. Wszyscy? No to jest taki mały, że prawie jest mniejszy od beczki, ale tam dobra. Nie będę wnikał w szczegóły, więc temu zaraz. Ole combo! Dwóch na raz. Jakie combo, jakie combo, kurwa, combo. Kurwa.
Here, to borrow only.
Dobra, oglądaj sobie filmik. Jo.
Meet us at the Conclave, and I'll keep my side of the bargain.
Dobra. Kim jesteśmy? Elizabeth. Elizabeth jesteśmy.
It will be my pleasure to cause you severe, nay, disabling bodily harm.
Uuu. Idziemy gdzieś do krzaku. Daję dupę za kawał zupy. Za łyżkę zupy. Kto mi? O ty gnoju. Tak szanować kobietę? Tak szanować gin. Fuck, nie wyleciał. Chyba walnął o ten kołek. G. G. Zobaczcie. Ziewło mi się. Sami siebie chyba trafili. Granatem. Ale gościa odwaliło. Ale wszystko rozwaliło się. Nie trafiłem. Ty gnoju! Zasrany do sądu ci powiem. Ty, ty, tu, ty, tu, ty, tu, tu. Dobra. Jeszcze ktoś tutaj będzie? Chyba nie. Więc let's go, let's go, let's go. Tu na pewno będą znowu. Takie wiecie. O, tu już nie ma, a za chwilę. O, tu są znowu. Nie. Jak długo będę musiał się tu napierdzielać z nimi? To nie wiem. Czy w ogóle tu idzie przejść? Ale wątpię. Idzie? Czekajcie.
Are they meant?
Ja pier... Jak rzucasz? Widać, że blondynka. <laughs> Dobra, dobra.
Giń. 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 Fuck you, bitch. You. Ah! Ah. Wytyfy. Widzieliście to? Jego ciało przenikło przez beczkę. Co jest tu? Co ja mam? Ja pierdzielę, jak ja mam długo z nimi się nawalać tu. Fuck! You bitch.
Now you shall see what painful steel a British soldier is made of.
Yo. A. A ja. A ja. Dobra, ty dead. Ty też. I ty jesteś moją ostatnią ofiarą. O, ja pierda. Prda. Myślę, że tu będzie. O, kurczak. Na obiad będzie. I fajerwerkę odpalimy. Sylwester, yeah.
Prepare for defeat, you
Bu, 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 bu. Tego skosimy. 5 minut.
My blade is quick as anyone. Maybe quicker.
Ale strzelają. Normalnie Sylwester, nie wiem. Tak strzelać, no to będzie.
Will be my duty to the...
Tyry, tyry. Tyry, tyry, ty.
I shall have them carry your body out to the bog, for surely that's where you make home, amidst the other toads and lizards.
Dobra. Yeah. A, my robiliśmy przejście dla Barbossy? Tak, chyba. Ta, Barbossa. Płynie. I co on nam zrobi tą łodzią? Czy mamy wskoczyć do niej?
You have been warned.
Tylko przejść.
Now you will.
Jakby nie mogła zrobić rozbiegu i chrt. Normalnie metr jakiś miała od skoczenia, ale nie, po co? Przeskoczę sobie. Chyba już jesteśmy przy końcu tej misji, ponieważ widać w tle tam, o widzicie, w tle widać już łódź, a nic poza tą łodzią nie ma. Ale co to trzeba było robić? Fuck, o co chodziło z tym? Co?
Dead. You. Oh shit! Co się popali? Fuck. No jeszcze gościu podpalił, no. Brawa! Dobra.
Barbossa! Can you lead us to Davy Jones' locker?
Przeszłem to.
That's Captain Barbossa, Turner.
Wiecie, musiałem jakby zgaszę ten ogień i w ogóle to tylko byłem zrobić. Okej, jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie ocenić filmiku. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się.